Siemanczko wszystkim, z tej strony Maxi, a dzisiaj zagramy sobie w Robloxa. Witam was w kolejnym odcinku. W sumie to mój drugi odcinek na całym kanale z Robloxa. Yy, powróciłem sobie tak do niego, bo yy, ostatni odcinek z Robloxa był dwa lata temu. Yy, na tej samej mapie, której teraz jesteśmy, czyli coś tam o Granny. Yy, już na, chciałbym na wstępie powiedzieć, że jeżeli wam się odcinek spodoba, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i dać znać w komentarzu pod filmem. I zasubskrybować kanału oczywiście, bo wbijamy tysiąc subskrypcji, mam nadzieję, że to się kiedyś uda. A więc tak, yy, dlaczego zagrałem sobie właśnie w Granny, dlaczego ją nagrywam? Yy, I też jak pewnie zauważyliście, nagrywam ją na telefonie, ponieważ kiedyś nagrałem już taki odcinek yy, z kolegą, lecz tamten odcinek był bez nagrania mikrofonu, ponieważ go wtedy nie miałem, czy tam się popsuł. I było, te, i było to jakoś dwa lata temu. I chciałem zrobić powrót jakby do tej mapki, zobaczyć, co przez dwa lata tutaj się zmieniło, bo wiadomo, w Granny, w Granny tej jakby pierwszej części się trochę pozmieniało, a chciałbym zobaczyć, co pozmieniało się na tej mapie. A więc myślę, że wam się coś takiego spodoba, dobrze. Mm, weźmiemy tylko pierwsze, też jestem na innym koncie niż na swoim, bo gram na telefonie. No i w sumie tyle do powiedzenia mam. Dobrze, jak widzimy, yy, latarkę można włączyć tak jak kiedyś. Dzisiaj jesteśmy sami, kiedyś byłem z Klejem, no ale to o tym już mówiłem. I co my tutaj mamy? Yy, babkę już gdzieś tam zabija, nie wiem, czy słyszycie głos gry, jeżeli nie, no to postaram się to zrobić w kolejnym fi-, w kolejnym materiale nagranym z telefonu. Ale wiadomo, ja jeszcze testuję, jak to się nagrywa na telefonie i w ogóle. Dobra, widzę, że nie wiem, czy to już było, ale chyba tego ogólnie nie było jeszcze dwa lata temu, jak to nagrywałem. No ale widzimy, że tutaj mamy yy, przejście, tak? Czy tutaj będzie ten taki pokój? Nie, tutaj nie ma tego pokoju, okej, czyli czegoś takiego jeszcze nie zrobili. Mm, ale wiadomo, tutaj są schody w dół. Okej, tutaj... Okej, tutaj jest y, to tutaj, gdzie powinien być śrubokręt. Tak, śrubokręt, chyba tak. Ogólnie jest bardzo ciepło na dworzu, a ja mm, nagrywam odcinek, więc no, tak to właśnie wygląda. Okej, jesteśmy sobie w piwnicy, czy tutaj się... Dobra, okej, myślałem, że to człowiek, a to pająk, czyli widzicie, dodali pająka. Dodali pająka do tej gry, czyli już mamy pierwszą zmianę. Albo drugą, bo nie pamiętam, czy było to przejście, którym przed chwilą szliśmy. Mm, dobra, może pójdźmy najpierw, zacznijmy od góry, okej? Mm, czy jest coś w łazience? W łazience nic nie ma. Nowego takiego, z tego co pamiętam. Dobrze, tutaj już byliśmy, to tam już nie idę. Yy, sprawdźmy teraz górę, strych. No, na pewno jest strych, tak? To tutaj chyba pamiętam, że to tutaj było. Chociaż my tak dokładnie nie, chyba nie chodziliśmy po tej mapie. Okej, no ale mamy coś takiego. Widzę, że dodano jeszcze kolejne piętro, tam się zaraz udamy.
A tutaj jest zeskok do y, łazienki, dokładnie. Okej, pójdźmy sobie na górę i sprawdźmy, co tutaj się zmieniło, bo to jest ogólnie coś nowego. Co zmienili. Okej, czyli tutaj pewnie był pająk, ale teraz on sobie wyszedł. Po prostu. No i wolę grać na pierwszoosobowej kamerze, bo po prostu tak mi jest lepiej ruszać kamerą jak coś. No dobrze, byliśmy tam, to teraz czas zejść na dół, tylko żeby tutaj babki nie było, bo wiadomo, ona może nas zabić. Okej, tu mamy babkę. Babka się chyba troszeczkę zmieniła z wyglądu. No i nas zabiła. Pewnie tak to będzie wyglądać, no ale już ten tryb taki jest. Yy, mapkę chyba podlinkuję wam w opisie filmu. Tak jak to zrobiłem kiedyś. Okej, wejdźmy tutaj jeszcze raz. W ogóle są gracze, jakbyście nie zauważyli. Kilka graczy jest. Mm, ale przed tym ich nie było, po prostu dołączyli jak ja dołączyłem. No to ciekawe. Kurde, co jest? Ty, ta babka tutaj wszędzie łazi. Nie można tutaj tego zrobić. Nie można sobie tutaj powspominać, jak to wyglądało i co doda, co, jakich rzeczy nowych dodali. Ale jest tutaj o wiele mniej graczy niż wtedy nagrywałem, no nie wytrzymam. Nie wytrzymam i co, i tak będziemy ginąć sobie? Dobra, weźmy tak kamerę, żeby było ją widać. Yy, ale z tego co widzę też nie da się stąd uciec. Dalej, jakby nie zrobili, to jest po prostu taka mapa, w której jest Granny i pająk. No i nic, no i sobie tak łazisz i zwiedzasz. Dobra, sprawdźmy, czy tutaj się coś zmieniło. Odpalmy latarę. Tutaj chyba z tego co pamiętam wszystko... Nie, trochę chyba inaczej są umieszczone elementy, czyli jakby to forte, fortepian chyba inaczej wyglądał. Dobra, wyjdźmy przez okno, okej, niewidzialne, ale jest. Mamy ten domek, chociaż w nim tutaj nic nie ma. Tu wyskoczyć nie możemy, jest niewidzialna ściana. Wiadomo, pewnie juniorski by to zbugował, ale no ja nie jestem juniorski niestety. Chociaż może ja bym też to zgliczował, nie wiem, nie chcę mi się na razie. Okej, co my tutaj mamy? Yy, mamy tutaj dach. Ale to już chyba było, tak. Te rzeczy tutaj były, tu nic nowego w sumie nie ma. Ale wejdźmy jeszcze tutaj, tu jest ten pająk. I będziemy mogli mieć troszeczkę problem z przejściem. Okej, tutaj jest. I zobaczeniem garażu, ale spróbujmy. Okej, on jest chyba troszeczkę głupi. Głupuśki. Okej, do... On tu jest, nie wiem, czy mnie zabije. Okej, dodali garaż, w którym jest auto. Okej, no auto jakoś nie jest wybitne, tam sobie ten pająk chodzi. Jest też garaż, którego nie można otworzyć. Jest... Yy... Okej, tam nic nie ma, jak widzicie. To jest chyba sawan... Sawanna? Nie. Dobra, nie wiem. <laughs> Yy, no ale... Sauna, o. Jest tutaj też sauna, jakby no tylko drzwi są, o. W sumie możemy wygląda... Możemy w taki oto prosty sposób zobaczyć, jak to wszystko tam wygląda.
No, nie wygląda to jakoś ciekawie, no. Jak widzicie. A dobra, już nie będziemy bugować. Okej, no i w sumie to tylko tyle, co się pozmieniało przez te dwa lata. Aczko... O, wow, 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 pająk. Nie, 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 nie. To też on nie ma jakiejś swojej wybitnej animacji. No nie gadaj, że przed nim uciekłem. Przed babką chyba tak nie uciekniemy łatwo, jak przed nim. Ciekawe. Dobra, pójdźmy tutaj, tutaj nas nie powinien załapać. No ale z tego co widzę, no to tak, za dużo to się nie pozmieniało, oprócz tego auta i oprócz tego s-, i, s-, e, strychu tam, st-, e, gdzie powinien być pająk, ale wiadomo, pająk sobie chodzi po mapie. I są tutaj też takie przenośne elementy, jak pudełka. Okej, czy ja pudełko z-, na łeb sobie ubrałem? Tak, ubrałem pudełko na łeb. E, no, no to już zbugowałem grę. No to fajnie. Idziemy z pudłem na łbie. O, pająk, dobra, zabił nas pająk. No ale dobra, no i co? No i to w sumie tyle. E, nie ma dzisiaj nikogo, jestem tylko ja sam. I no, chciałem w sumie zrobić taki, o wow, remake, jak to wygląda. Jak to wyglądało dwa lata temu, jak wygląda po dwóch latach. Wiadomo, też odsyłam was do e, filmu, który, który nagrałem z tej mapy dwa lata temu. O, jest to pudło. No ale jak widać, no nic prawie się tu nie zmieniło, no. Dalej nie może, nie można ucio-, uci-, uciec. Chyba dwie czy trzy rzeczy się pozmieniały tak naprawdę. Okej, pająk i babcia coś tam, coś tam dziwnego robili. Ale co, mam nadzieję, że wam się taki odcinek spo-, e, spodobał. Jeżeli nie, to zapraszam was do innych e, moich materiałów. No i co? Mm. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Zostaw, zostawcie też dzwo-, zostaw też dzwonek, jeżeli jeszcze tego nie robisz. No i co? Mm, taki króciutki materiał po prostu z obczajenia, co się tutaj zmieniło na tej mapie i jak ewoluuje się Roblox w danych tutaj trybach. No i co? Mam nadzieję, że wam się spodobało. No. Do zobaczenia i cześć.